piętnaście koncertów z udziałem znakomitości polskiej sceny muzycznej w dziesięciu miastach. Rusza piętnasta edycja Gorczycki Festiwal, który rozpocznie się w piątek dziewiętnastego września koncertem w Bytomskim Centrum Kultury. Motto tegorocznej edycji festiwalu to słowa Jana Pawła drugiego: Ludzi można spostrzec, zamykając oczy, które ma zwrócić uwagę na osoby z dysfunkcją wzroku.
Chcemy pokazać dwie drogi życia, tożsame dwie drogi życia wspomnianych już dwóch wielkich Polaków, Jana Pawła drugiego i Gorczyckiego. Obaj byli duchownymi, obaj byli artystami. Jan Paweł drugi poeta, Gorczycki kompozytor i obaj byli społecznikami. I właśnie te trzy elementy będą się zespajać podczas koncertów festiwalowych.
Poza koncertem inauguracyjnym w Bytomiu odbędą się jeszcze dwa inne festiwalowe wydarzenia. Koncert familijny Śpiewam ja i mama i tata, który odbędzie się dwudziestego siódmego września w B C K u oraz czwartego października w Kościele Świętego Jacka koncert poświęcony muzyce sakralnej.
Bardzo się cieszę, że możemy w tym projekcie uczestniczyć, bo przecież patron tego festiwalu był urodzony w Bytomiu i z Bytomiem jest, był bardzo mocno związany. Warto też podkreślić, że to, to upamiętnienie setnych, setnej rocznicy urodzin Jana Pawła drugiego, zresztą to właśnie jego przesłanie jest takim przesłaniem tytułowym tego koncertu, więc nic więcej, tylko serdecznie Państwa zapraszam. Posłuchajcie tej muzyki, która niewątpliwie trafia prosto do serca.
Bytom to ważne miasto na tej koncertowej mapie, bo tutaj narodziła się idea Festiwalu Gorczyckiego, ale koncerty odbędą się także w innych miejscowościach.
Ideą festiwalu jest to łączenie, jest współpraca i jak co roku jesteśmy w dziesięciu lub więcej miastach. W tym roku oczywiście Bytom, Chorzów, Katowice, Sosnowiec i nie zapominamy również o Krakowie, gdyż to tam Grzegorz Gerwazy Gorczycki spędził większość swego dorosłego życia na dworze królewskim, gdzie był właśnie kapelanem, kapelmistrzem i nadwornym kompozytorem królewskim.
Gorczycki Festiwal dofinansowany jest ze środków Narodowego Centrum Kultury oraz Gminy Bytom, a partnerem festiwalu jest Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia.